Jest pan wolny, panie Marianie.
W porządku.
Przejdę się trochę. A w poniedziałek normalnie.
Do widzenia.
Niech pan zatrzyma. Stefan?
Stało się coś?
Wie pan, panie kapitanie? Nie miałem chęci jechać do tego Wrocławia. No bo jak się ma dwoje dzieciaków i żonę, i jak się pomyśli, że taki z bronią włóczy się po mieście, to człowiek zaczyna mieć głupie myśli. Aż zaczęły się palić cztery stodoły, jedna po drugiej, na dodatek chałupa. I wtedy ktoś go przyuważył.
Poczekaj tu na mnie, zaraz wracam.
A ja?
Przecież to mnie ukradli kurtkę, a nie tobie. Bo pewnie złodziej miał własną ładniejszą, a paszportu nie miał, to sobie wyjedzie na ten mój paszport.
Ale złapią go, bo zgłosiłeś kradzież.
Złapią, złapią, to. Za rok albo i później.
Niech pan tu na mnie zaczeka. Muszę w końcu coś zjeść.
No. Wiesz, że mnie w ogóle o mało nie wsadzili?
Dlaczego? Co się stało?
Co się stało? Nie. Milicja szuka tego twojego Stacha Palucha.
Ale przecież paszport mu dali.
Dali mu paszport, tak, ale pamiętaj, po czyim telefonie mu dali paszport.
Dzień dobry.
Ta fura służy do przewożenia osób.
Ale dlaczego mam zwrócić?
Wróciliście z zagranicy.
Ja? Z jakiej zagranicy?
No jak to z jakiej zagranicy? Byliście w Anglii.
Rządowa.
Co rządowa?
Taksówka. Wygodna, kanapki miętkie, nie trzęsie. Ho, ho.
No pewnie. Rządowy wóz to nie furmanka.
Pewnie. Zagraniczna maszyna.
E, gdzie tam, babciu? Nasza myśl techniczna. Polonez.
Sunie jak diabeł po szosie. Jeno drzewa migają.
Słóweczko. No to wio.
Cześć, stary. Siadaj, szkoda czasu. To na smażalnię, panie Heniu.
Jola kazała powiedzieć.
Co?
Że czekają. Co się stało?
Zapomniałem. Mała niespodzianka.
Człowieku,
Co się stało?
uspokój swojego kolegę. Robotników nam podburza. I to w stanie wojennym. No. Na ratusz!
Słuchaj, kochanie, wyprowadź nędzę, niech się wysika, dobrze? Ja zaraz wrócę.
Prystaj! Chodź! Prystaj, no.
O, panowie, wysiadka. Ja ich zaraz dopadnę.
Teczka moja! Proszę bardzo. Proszę, panie naczelniku.
Hej, panowie, zaczekajcie!